Pozwólcie, żeby to do was dotarło. Moja własna siostra, której pomagałem na studiach prawniczych, wstydziła się mnie zaprosić na święta, bo jestem tylko hydraulikiem. Martwiła się, jak jej wymuskany partner lekarz zareaguje na siedzenie przy jednym stole z kimś, kto pracuje fizycznie. Im więcej o tym myślałem, tym więcej rzeczy zaczęło do siebie pasować. Jak to, że Aneta nigdy nie zaprosiła mnie na żadne wydarzenia na uczelni, mimo że to ja płaciłem za jej udział. Albo jak zawsze zmieniała temat, gdy jej przyjaciele pytali, czym zajmuje się jej brat. Albo jak nigdy nie przedstawiła mnie swojemu chłopakowi, mimo że spotykali się od prawie roku. Wiecie, co było najgorsze? Moi rodzice się z nią zgodzili. Naprawdę wierzyli, że jest w porządku wykluczyć własnego syna ze świąt, ponieważ jego praca mogłaby sprawić, że chłopak ich ukochanej córki poczułby się niekomfortowo. Tego samego syna, który utrzymywał rodzinę od osiemnastego roku życia. Tego samego syna, który od zera zbudował własną, odnoszącą sukcesy firmę. Tego samego syna, który bez narzekania płacił za edukację prawniczą ich złotego dziecka. Moja matka próbowała to osłodzić zwrotami typu: cóż kochanie, wiesz, jak to jest w tych profesjonalnych kręgach i może w przyszłym roku, kiedy bardziej rozwiniesz swoją karierę. Co to w ogóle znaczy? Prowadzę własną firmę, mam pracowników, zarabiam sześciocyfrowe kwoty, wykonując uczciwą pracę, ale najwyraźniej nie jest to wystarczająco rozwinięte, bo nie noszę do pracy garnituru i krawata. Spędziłem cały dzień rozmyślając nad tą informacją, stając się coraz bardziej zirytowany. Nie tym rozgrzanym do czerwoności gniewem, ale raczej chłodną, spokojną świadomością, że moja rodzina, a w szczególności moja siostra, wykorzystywała mnie, jednocześnie się mnie wstydząc przez cały ten czas. Wtedy zdecydowałem, że wystarczy. Jeśli byłem zbyt żenujący, żeby zaprosić mnie na świąteczną kolację, to moje pieniądze byłyby zbyt żenujące, żeby wydawać je na studia prawnicze. Jaką wiadomość by to wysłało jej wymuskanemu chłopakowi, gdyby odkrył, że jej dyplom prawniczy został opłacony przez hydraulika? Ale poczekajcie, to dopiero początek. Prawdziwe przedstawienie zaczęło się, gdy podjąłem decyzję o działaniu. I powiem wam, los bywa przewrotny, zwłaszcza gdy wiąże się z ciężarem kredytu studenckiego.